Siemanko, cześć, witajcie 27 kwietnia około godziny 19 i witam Was w kolejnym vlogu na naszym kanale. Dzisiaj znajdujemy się na polu, gdzie było nagrywane agregatowanie, uprawa agregatem podorywkowym i dzisiaj leci kolejny zabieg zaraz po rozsiewaniu nawozów. Jak widzicie, kolejne porenówce są tutaj zrobione i lecimy z agregatowaniem naszym agromaszem, oczywiście przodem. Tak wygląda. Ładnie robi, miesza fajnie. W miarę głęboko ustawiliśmy te nasze zęby, jak to tam kto mówi na to. Każdy inaczej. No i właśnie lecą sobie chłopaki, bo jest z nami Michał. Także ja im się tam na razie nie wtrącam, trochę tak ponagrywam, trochę z tej części pola, trochę z drugiej. Jak wygląda ta uprawa? No tu zresztą widać. Deszczyk poszedł i moment zabiło. Także uprawa pod kukurydzę. Czas zacząć. Ładnie wałpakera tutaj robi robotę. Super to wygląda. No i uprawa przynajmniej jest zrobiona tak, jak powinna być. Chociaż nie wiem, tutaj niektórzy mogą mieć jeszcze do tego zastrzeżenia. Choć mi się tutaj naprawdę ładnie podoba to, co zostało zrobione. A zresztą co tam, ludziom się nie dogodzi. Ważne, żeby samemu się cieszyć z tego, co jest zrobione. I co? Jak widzicie, ziemia mokra, zabita po deszczyku. Nie wiem, co z tą pogodą jest. Tak się dziwnie to wszystko robi. Nie wiadomo w ogóle, co robić, bo dzisiaj też się tak zastanawialiśmy, czy robić tą uprawę, czy nie robić, bo no kurde, znowu deszcz wyskoczy i mówiłem w końcu, może byśmy zrobili przed samym siewem. No ale brat mówi, żeby trochę to przeschło. Żeby po prostu ziemia się też nagrzała, może jakaś pogoda przyjdzie. No zobaczymy zresztą, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że to już jest koniec naszego deszczyku i koniec tej pogody. Nie będę tam uciekał do brata, także tutaj wam tylko coś nagram. Takie nawet na krótkiego, żebyście zobaczyli, co tam się u nas dzieje ciekawego. Ale z drugiej strony też, żeby zawsze coś było na tym kanale.
A tu tak McCormick se nawet ładnie mruczy. I nawet w miarę sobie z tym lata. Wiadomo, można jeszcze szybciej. Ale po co? W miarę ładnie i tak zapiernicza. I tu jak widzicie na górce już jest całkiem inna ziemia. To już jest bardziej przeschnięte. Zresztą zaraz wyjdę tam i wam pokażę. A w sumie mógłby jeszcze szybciej. Mógłby. Także naprawdę teraz odkąd jest McCormick, to fajnie się tym robi. Jest wygoda, jest już inaczej. Ale no przecież kurde no to jest jak z każdym ciągnikiem używanym. Nie wiadomo co, gdzie, kiedy. Czy o wszystkim nam też poprzedni właściciel powiedział. Chociaż poprzedni właściciel i tak nam na pewno więcej powie, jak to się mówi, aby był kupiony od handlarza. No to od razu też mogę to powiedzieć, bo tu się coś więcej dowiemy. No bo oczywiście osoba, która handluje, no to na jedyne co może powiedzieć, no to no panie, ja kupiłem do handlu i sprzedaję, więc ja o tym ciągniku nic nie wiem. No co najlepsze, no to zobaczcie, znowu są chmury. Tak cały dzień dzisiaj i nie wiadomo co tutaj robić, co działać w tym polu. A zobaczcie sobie tutaj, tu już jest inaczej, troszeczkę innej ziemi, tak jak mówiłem, że tutaj mamy dwa rodzaje na tym polu. No i zobaczcie, tu już jest całkiem inaczej i to już jest powierzchniowo przeschnięte. Tutaj już całkiem szybciej schnie. Inaczej to wygląda. Tutaj już powiem wam, że na to, nawet zobaczcie jak się uprawia. Na tą stronę to nawet do połowy tego pola by nie trzeba było uprawiać, bo tu naprawdę to by wystarczyło. Jest tak ziemia miękka i w ogóle. No ale no tu już się robi taki bardziej, naprawdę taki bardziej piasek się robi. Jeśli chodzi o już przy tej uprawie, to już naprawdę bardziej to lepiej wygląda. No ale też widzicie, że inaczej tutaj ziemia i obsycha i wszystko. Także tak jak mówię, najgorsza jest tamta strona. Tam, no to fakt, no trzeba byłoby i trzeba. A tutaj to nawet mogę powiedzieć sam z własnego punktu widzenia, co tu widzę, że no nie trzeba byłoby takiej uprawy, wystarczyłoby samo to, że wjechałoby się z siewnikiem i zasiało, bo jest w miarę miękko, nie jest tak twardo. No ale tu gdzie już kolejna, no to już jest zabite, chyba że ta redlica z tego siewnika by jakoś to głębiej, jakoś by to weszło. Pytanie tylko po co? Jak się uprawia, to się uprawia, jak się robi, to się robi. No. Ale aby człowiek już naprawdę chciał tak przeoszczędzić, no to może coś takiego.
Nie chcę się chłopakom tam wpierniczać w rozmowy, dyskusje. Niech sobie pogadają. A ja sobie trochę postoję, ponagrywam migiem. Może coś z bratem nagram, bo jeszcze ma jedno pole robić. Może tam coś się znowu nagra. Nie mówię nie. Tam prędzej może coś z kabiny. A tu chociaż coś takiego nagram. Powiem wam, że dziwna, dziwna w ogóle ta pogoda. Ta wiosna też dziwna. Zimno jest. Jest totalnie do D. Zaraz to zobaczymy, jak tutaj idzie z tej strony. Powiem wam, że robi tu kilka ciągników. Robią tu ludzie dookoła. Nie tylko my o tej porze. Więc się zawsze coś dzieje na tym polu. Tu koło mnie też już jest orka wykonywana farm truckiem. A nie chcę się za bardzo tam z kamerą pamiętać. Po co ma ktoś później mieć problemy? Pretensje. Tak to ja sobie tutaj nagram. Bocian oznaka. Nie wiem czego, ale już jest bocian. No, tutaj ta ziemia to po prostu sypie się jak wiór. Dun, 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 dun. Szkoda, że to nie John Deere. <laughs> Łogiń. Dobra, panie i panowie. Jak się uda coś, to nagram wam jeszcze coś z kabiny z bratem. W następnym może vlogu. Znaczy vlogu. W kontynuacji tego vloga. A jak nie, no to trzymajcie się, cześć i do następnego.